O, sorry. Siema chłopaki, nazywam się Olgierd, mówcie do mnie Olek. Od 5. roku życia trenuję karate, mam lat 18. Jakieś 2 lata trenuję boks z moimi przerwami. Dobra, i ogólnie powiem wam coś więcej o sobie w dalszej części filmiku, także lecimy dalej.
Rudego jeszcze w teamie nie mamy.
O, dobra, także miałem powiedzieć coś o sobie, mam 44,5 rozmiaru buta, 1,80 m wzrostu, ważę 80 kg. Może nigdy nie miałem rekordów szkoły w bieganiu, za to całkiem nieźle rzucam do kosza.
Za szeroko tarczę. Tak się nie trzyma tarczy. Tu się trzyma tarczę. O. Napiszcie mu coś pozytywnego. Czy
Technika.
Trapopis na Michała.
odnośnie. O kurwa.
Technika.
Trapopis na Michała.
O kurwa, taka technika. Do końca turbo wysiłku 7 minut, mordeczki.